Co roku Fundacja Partnerstwo dla Środowiska organizuje uroczystą galę pod patronatem ministrów środowiska i edukacji narodowej, podczas której polskim szkołom wręczane są międzynarodowe certyfikaty Zielona Flaga i Lokalne Centrum Aktywności Ekologicznej za propagowanie praktycznych działań na rzecz ekologii.
Jesteśmy na już dziewiątym dorocznym zjeździe Szkół dla Ekorozwoju, prawie jubileusz. Zjechało się ponad 200 szkół z całej Polski. Jest to okazja, żeby pocieszyć się sukcesami szkół z całej Polski, które współpracują z nami, które próbują być ekoszkołami. Takich szkół jest 600 z całej Polski i 170 otrzyma dzisiaj certyfikat w postaci zielonej flagi, czyli dołączy do elity szkół dla ekorozwoju na całym świecie. Program jest realizowany w 50 krajach. Fundacja stawia na szkoły właściwie z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że jednak młodzież, system edukacji to jest inwestycja w przyszłość. Upatrujemy szkołę jako takie miejsce, które powinno być przykładem gospodarności ekologicznej, czyli nam nie tylko chodzi o ekologię jako taki miły dodatek, tylko o gospodarność, o pieniądzach, o stylu życia, o zdrowiu, o tym sprawach. Czyli to jest jeden powód. Drugi powód jest bardziej strategiczny. Mówimy o szkołach jako takim miłym dodatkiem do gospodarki, ale pewnym trzonem finansów publicznych, na którym właściwie cała gospodarka się opiera.
Program Szkół dla Ekorozwoju na Warmii i Mazurach realizowany jest od 2 lat i cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Rok temu w ten program zaangażowało się 10 placówek, w bieżącym roku aż 46. Myślę, że w przyszłych latach będzie więcej placówek, które zaangażują się w program Szkoły dla Ekorozwoju i będzie się ubiegać o zieloną flagę. Szkoła może uzyskać certyfikat nie tylko o zasięgu ogólnopolskim, ale także międzynarodowy. I tutaj duże uznania należą się dla Fundacji Partnerstwo dla Środowiska, która koordynuje tym programem. I tutaj chciałam też podziękować swoim placówkom za aktywną działalność na rzecz środowiska.
Dzieci jest najłatwiej zachęcić do tego, aby wdrożyć pewne zasady ekologicznego stylu życia. Poprzez właśnie segregację odpadów. Dzieci przenoszą swoje zachowania i uczą rodziców również w domu, zachęcają do zbierania i przynoszą do przedszkola, jak również w domu to robią.
Trzeba dzieciom przede wszystkim wytłumaczyć, jaki jest cel tego, co chcemy zrobić. No i wtedy, jeżeli już one wiedzą, co rzeczywiście będzie na końcu tego etapu wszystkich działań, co mają osiągnąć, to naprawdę działają. Jeżeli mają możliwość działania samodzielnie, czyli podejmowania swoich własnych inicjatyw, nic im się nie narzuca, to te działania są naprawdę fajne.
Firma Cadbury od 2 lat współpracuje z programem Szkoły dla Ekorozwoju na szczeblu lokalnym w powiecie brzeskim. Tam mamy ulokowane nasze dwie główne fabryki. Postanowiliśmy wspierać społeczność lokalną w ramach właśnie akcji Szkoły dla Ekorozwoju, przyłączyć się do tego programu i to z konsekwencją robimy. W ostatnim roku ta współpraca objawiała się w ten sposób, że dofinansowywaliśmy projekty ekologiczne, które zgłaszały placówki oświatowe. Zgłaszały je do koordynatora regionalnego, który współpracuje z Fundacją Partnerstwo dla Środowiska, a firma ze swojej strony wykładała fundusze na realizację takich projektów oraz wspierała realizację projektów za pomocą programów w ramach wolontariatu pracowniczego i nasi pracownicy udzielali się w takich programach, chociażby poprzez realizację lekcji ekologii. Taka lekcja dotyczyła segregacji śmieci, jak i też jak pomoc aktywną w postaci uprzątnięcia terenów zielonych wokół placówek, które miały takie działanie zaplanowane w programie.
Minister środowiska co roku obejmuje honorowym patronatem to przedsięwzięcie. Dodatkowo nasi pracownicy są członkami kapituły konkursu, w związku z tym pracują merytorycznie, wspierają ten projekt, pomagają przy wyborze tych najlepszych szkół, najbardziej zaangażowanych projektów. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o działalność Ministerstwa Środowiska, to prowadzimy wiele akcji takich przeznaczonych dla młodzieży szkolnej. Prowadzimy również stronę internetową przeznaczoną dla dzieci i młodzieży oraz dla nauczycieli, którzy mogą nasze materiały wykorzystywać w takich bieżących swoich pracach na lekcjach przyrody czy biologii w szkołach. Jeśli chodzi o współpracę z Fundacją Partnerstwo dla Środowiska, to jest to też nasz partner w takiej platformie stworzonej w 2008 roku Partnerstwo dla Klimatu. Była to platforma, która powstała w celu wspierania działań na rzecz ochrony klimatu.
Jeśli chodzi o bezpośrednią współpracę ze szkołami, to współpracujemy z 11 szkołami leśnymi, dla których Minister Środowiska jest organem prowadzącym. I tutaj właściwie no to jest to taka współpraca bardzo intensywna, codzienna. Również te nasze szkoły włączają się w różnego typu akcje ekologiczne. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy mogli jakiekolwiek postępy w dziedzinie ochrony środowiska uzyskać bez angażowania młodego pokolenia. Tak naprawdę właściwie to powinniśmy zaczynać tę edukację już od etapu przedszkolnego. Oczywiście każdy etap jest istotny, ale im wcześniej zaczniemy, tym lepszy rezultat końcowy, bo ciężko jest nauczyć nowych zachowań, nowych nawyków osoby dorosłe. Natomiast dzieci to jest ta grupa najbardziej chłonna i do niej przede wszystkim powinniśmy adresować nasze działania.
Teraz przedstawiciele 170 nagrodzonych szkół wracają do swoich regionów, by w szerokim gronie cieszyć się wyróżnieniem, ale także planować działania, które pozwolą na odnowienie certyfikatu za rok. My wierzymy, że do grona nagradzanych szkół dołączą za rok kolejne.